Ten podcast może dalej istnieć i się rozwijać dzięki Państwa wsparciu w serwisie patronite kropka p l. Edukacja. Geoedukacja. Czy zdawać maturę z geografii? Jeżeli zastanawiasz się nad tym, czy zdawać maturę z geografii, to nie jesteś sam. Geografia jest jednym z najczęściej wybieranych przedmiotów maturalnych, które są zdawane jako przedmioty dodatkowe w zakresie rozszerzonym. Jednak zanim się na nią zdecydujesz, warto przemyśleć dobrze tą sprawę. Po pierwsze, zajrzyj na stronę c k e kropka gov kropka p l. Tam znajdziesz informacje o egzaminie maturalnym do każdego przedmiotu. Znajdziesz tam zarówno podstawę programową, informatory, a także przykładowe arkusze. Zobacz, czy w tych arkuszach znajduje się na pewno to, czego się spodziewałeś. Czy ten egzamin z geografii wygląda tak, jak go sobie wyobrażałeś? Czy pytania są na tym poziomie trudności, jakiego się spodziewałeś? Może się okazać, że jednak twoje wyobrażenia o egzaminie z geografii są zupełnie inne niż rzeczywistość. No i w takim razie może trzeba by zweryfikować swoje postanowienia. Wcale nie chodzi mi o to, żeby cię zniechęcić do tego egzaminu, natomiast ważne jest to, żebyś dokonał dobrego wyboru. Być może po prostu inne przedmioty będą dla ciebie lepsze. Jeżeli zastanawiasz się nad kilkoma przedmiotami, to porównaj arkusze maturalne z tych przedmiotów. Albo jeszcze lepiej, spróbuj je rozwiązać i zobacz, który ci lepiej pójdzie. Geografia bardzo często jest uważana jako taki przedmiot łatwy i przyjemny. Być może decydujesz się na zdawanie geografii, bo dobrze sobie radzisz z krzyżówkami, bo oglądasz filmy z National Geographic, bo rozpoznajesz flagę albo inne tego typu rzeczy. No, na egzaminie maturalnym raczej będą nieco inne zadania.
Znajdują się tam zarówno zadania otwarte, jak i zamknięte. W zamkniętych wcale nie jest powiedziane, że będzie tylko jedna odpowiedź, bo również to mogą być pytania wielokrotnego wyboru. To będą zadania typu prawda, fałsz, a także zadania na dobieranie. W zadaniach otwartych z kolei będą pojawiać się takie, które dotyczyć będą sformułowania wyjaśnienia, uzasadnienia, prawidłowości, wniosku, hipotezy, argumentacji albo wykorzystania narzędzi matematycznych do analizy zjawisk i procesów zachodzących w środowisku. No i co? To wcale nie brzmi jak National Geographic, prawda? Te zadania wymagają zupełnie innych rzeczy niż po prostu znajomości ciekawostek, liczb czy po prostu wiedzy. Wiedza to nie wszystko. Zadania na egzaminie będą sprawdzać umiejętności złożone, czyli analizowanie i wyjaśnianie współzależności elementów lub procesów w środowisku geograficznym, a także związków pomiędzy elementami tego środowiska. Zadania będą sprawdzać także analizowanie wydarzeń, zjawisk i procesów, które obecnie zachodzą w tym środowisku, analizę problemów w środowisku w różnych skalach, zarówno w skali lokalnej, jak i globalnej. Analiza to nie jest coś bardzo łatwego. Ona sprawia problemy wielu osobom. Zadania sprawdzają także interpretację i przetwarzanie informacji na podstawie różnorodnych materiałów. To mogą być między innymi mapy, zarówno szczegółowe, tematyczne, turystyczne. To będzie przetwarzanie informacji zawartej na wykresach lub tabelach. To mogą być zdjęcia lotnicze, satelitarne, profile glebowe czy przekroje geologiczne. A więc naprawdę dużo rzeczy. Tu nie będą liczyć się tylko suche fakty, ale także to, czy potrafisz rozpoznać to, co jest na zdjęciu, ilustracji, czy odpowiednio dobrać i przeanalizować dane. Z informatora maturalnego dowiesz się także, że mamy takie trzy podstawowe obszary tematyczne zadań. Pierwsza sprawa to będzie interpretacja i przetwarzanie informacji.
Druga to współzależności i procesy w systemie Ziemi. Zwracam uwagę na to słowo współzależności. Sprawdziany, które pisałeś w szkole, najczęściej dotyczyły jednego działu. Sprawdzian z atmosfery, później sprawdzian z hydrosfery. Matura to jest egzamin z całości i to w dodatku ze wzajemnych powiązań pomiędzy tymi sferami. Jeżeli dostaniesz pytanie o opady, to bardzo często będzie ono związane na przykład z rozkładem prądów morskich. Kolejnym obszarem tematycznym będą procesy i powiązania społeczno-gospodarcze, zarówno w Polsce, jak i na świecie, a także relacje pomiędzy człowiekiem i środowiskiem. Czyli do tych opadów dorzućmy te prądy morskie, no i jeszcze do tego wszystkiego dorzućmy rolnictwo. Tego typu powiązania mogą się pojawiać na egzaminie maturalnym i to właśnie z tego typu rzeczy i związków powinieneś zdawać sobie sprawę. Na rozwiązanie arkusza egzaminacyjnego będziesz miał sto osiemdziesiąt minut. Znajdzie się na nim od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu zadań, a za ich rozwiązanie będziesz mógł zdobyć sześćdziesiąt punktów. Suma punktów za zadania zamknięte nie będzie przekraczać więcej niż trzydzieści procent, a więc jeżeli liczysz tylko na szczęście, no to maksymalnie możesz liczyć na wynik nie większy niż trzydzieści procent. Pozostała część to będą zadania otwarte, na które no już ciężko będzie coś strzelić, bo będą wymagać od ciebie bardzo konkretnej odpowiedzi. Jeżeli nie przestraszyły cię wcześniejsze informacje, no to zadaj sobie jeszcze kilka pytań. Po pierwsze, do czego egzamin z geografii jest mi potrzebny? Czy jest mi potrzebny tylko dlatego, że muszę wybrać jakiś przedmiot? Może warto wybrać inny? Może inny będzie łatwiejszy? Może warto wybrać przedmiot, który i tak piszecie w podstawie i zamiast uczyć się kolejnego przedmiotu na rozszerzeniu, to po prostu warto rozszerzyć ten, którego się uczycie w podstawie. Może rozszerzony polski, angielski czy matematyka. Warto się zastanowić, czy zależy ci na wyniku z tego egzaminu. Czy ten egzamin może decydować o dostaniu się na studia. Zadaj sobie pytanie, czy masz duże zaległości. To jest egzamin nie tylko z czterech lat liceum, ale również z zakresu szkoły podstawowej. Czy jesteś w stanie te zaległości nadrobić? Zastanów się, jak wyglądała twoja nauka do sprawdzianów. Czy te oceny, które z nich zdobywałeś, to były oceny wymęczone, wyuczone, okupione ciężką pracą?
Czy może przychodziły dosyć łatwo, bo się nie uczyłeś, a jakimś cudem albo po prostu rozumieniem geografii zdobywałeś te trójki. Trójka trójce nierówna, czwórka czwórce również jest nierówna. Jeżeli wymęczyłeś te czwórki i piątki, poświęcałeś na to bardzo dużo czasu, no to okej, to znaczy, że jesteś w stanie się nauczyć. Super, tylko pamiętaj, że teraz będziesz musiał poświęcić go jeszcze więcej. Jeżeli miałeś trójki, czy czwórki, czy nawet piątki, a się kompletnie nie uczyłeś, to też super, bo to znaczy, że dużo wyniosłeś z lekcji, dużo zapamiętałeś, a teraz jednak pamiętaj, że musisz uzupełnić brakującą wiedzę. No i wreszcie, jeżeli zdecydujesz się na zdawanie egzaminu, pamiętaj o tym, żeby zaplanować pracę. Pamiętaj o tym, żeby nie odkładać nauki na ostatnią chwilę. To jest naprawdę duży zakres materiału, a geografia, zresztą żaden przedmiot na poziomie rozszerzonym, nie jest czymś łatwym, co można sobie ogarnąć w ciągu tygodnia. No i pamiętaj o tym, żeby na bieżąco uzupełniać znajomość mapy i terminów geograficznych. Niezależnie od działów, które powtarzasz, sięgaj regularnie po atlas, żeby tą wiedzę stopniowo sobie przyswajać. No i wreszcie pamiętaj, jest mnóstwo materiałów, z których możesz korzystać. Ja oczywiście zachęcam do korzystania z podcastu i innych materiałów na stronie Geoedukacji, ale to, że te materiały są dostępne, to jest jedna sprawa, a druga to to, czy faktycznie po nie sięgniesz, czy będziesz z nich regularnie korzystać. Wynik egzaminu maturalnego zależy od ciebie. To ty go piszesz, nie twój nauczyciel, nie twoje vademecum z geografii, nie twój zeszyt, tylko ty. Więc jeżeli ci naprawdę zależy na wyniku, to bierz się do pracy.